Wiki Króliczek i znowu jestem z moją wyfyfy.
Siema.
No dobra, więc włazimy do chaty. Ale mamo, ona była przez całą noc otwarta. Nie. Dobra, dzieci, włazić, włazić, włazić. Leoś, chodź. Jezu, poprawić się łóżkę. Dobra, dzieci, wy za chwilę idziecie na balet. Oj, pomyliłam się, idziecie na tańce, tak jakieś twoje hulańce.
O, no dobra. Ale co? Za ile?
Za godzinę.
Tak godzina coś takiego.
Nie wiem, czemu on przeleciał. Dobra, przynieś mi tej ciuchy i dla dzieci, a ja idę im zrobić śniadanie. Dzieci, coś chcecie na śniadanie? Tościki, tościki, tościki.
Tościki. Paprykowe z ketchupem.
Dobra, dla dziewczyn też zrobimy. Leoś!
Wybacz, mamusiu, ale lubię. Daj jeść.
Mogę ci dać teraz taki chlebek.
No dobra.
Dobra. Dziewczyny, pakuję wam razem do torebki śniadanie.
No dobra, ale my będziemy w dwóch innych miejscach. Przecież ja idę do szkoły. Przecież ja idę do szkoły.
To się połączyło.
Od kiedy to było? Od kiedy te dwie szkoły się połączyły? No okej. Mi pasuje jak coś.
I dzieci się pozbyłam. Jeszcze tylko trójka do wychowania została. Wiem, tuknęło mi coś w głowę.
O, pokój się nie zmienił.
A tata jak zawsze, prawda?
No. O nie, musimy się za...
Bidonu nie musisz brać, bo mama tam nam już chyba spakowała.
No.
Telefon, strój. Gdzie mój strój na koszykówkę? Ej, to spakujmy razem sobie do plecaka twojego, bo twój jest większy, to wiesz, będzie lepiej chyba.
No. A dobra, mój telefon jest. Też chcę książkę sobie spakować.
Ale to jest do matematyki, ja ci spakuję jakąś taką moją o mózgu.
No okej.
I jak chcesz sobie, to możesz sobie ten aparat spakować.
O, tak, tak, tak.
Ja kurde, to ja nie mogę. Sorki, Jagoda do mnie dzwoniła. Dobra, to lecimy, bo się spóźnimy. Dobra, chyba jeszcze nawet pani nie ma. To nasza szafa. Dobra, idę do środka się przebrać, okej? Ok. Poczytam se to, a ja to. Gdzie idziemy?
No tak. Ja chyba pójdę jeszcze się rozgrzać.
<clears throat> Patrzymy, czy ktoś idzie. Hej, dziewczyny.
Hej.
Hej.
Ja chyba pójdę się rozgrzać. Sorry dziewczyny, ale...
<laughs> Jezu. Jest. <laughs>
To wczoraj chyba zostało.
No właśnie. Idę się rozgrzać. Opaska przecież.
Opaska, opaska.
Nie ty, tak, ja do ciebie tak mówiłam, a ty do mnie nie słyszałaś. Opaska! Opaska! W saunie.
Co proszę? Tak.
Opaska!
O, faktycznie.
Lady Małgorzato. Siema.
Idziemy do sklepiku?
Dobra.
Może coś sobie kup... No, wiesz.
No. Gdzie jest pani?
Gdzieś to jest za darmo.
No. Powinno być. A no.
Banana. Weź sobie banana.
No tak, pani, przecież pani od sklepiku jest chora.
Mhm. Ja sobie biorę wodę. Ja arbuzika.
A ja Arizonę jeszcze. Mniam.
O Jezu. Dzieci, które są na cheerleaderstwie i koszykówce do sali głównej.
Moje okulary!
Nic nie zrobiłam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ustawić się w szeregu tak jak zawsze.
Chyba wiecie, że dzisiaj jest sprawdzian, prawda?
No tak, dzisiaj za chwilę występujemy.
Tak, znaczy dzisiaj jest próba generalna, a potem idziemy na pokaz, tak?
Tak.
Dobrze.
Rozgrzewka, pajacyki. Dobra, jeszcze przysiady. A rozgrzewka skończona, można iść się napić.
Jej, wreszcie! Zapomniałam picia, idę do sklepiku. Elo. A pani jest chora. No, ja pierniczę, zjem pierniki. No dobrze, to co by sobie tu wziąć? A no tak, miałam wodę. A dlaczego mleko? Trudno i tak wypiję. Mniam, a teraz znów włożę. O, no dobra, trudno. Haha. Nikt tego nie widzi, w ogóle nic się nie dzieje. La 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 la.
Dzięki. Masz swoje mleko.
Jak ona to widziała?
Kamery są, oczka są. Siorka.
Dzięki. Dobrze, koniec przerwy, dzieciaki.
Nie ma jeszcze. O Jezu, zapomniałam dzisiaj picia. Możemy ci pożyczyć, Lila. Dziękuję wam.
Nie.
Dobra. Koniec przerwy. O, idziemy.
Dzieciaki, jest tak długo. A gdzie Lila?
Przepraszam za spóźnienie.
Jezu.
Dobra, to robicie występ główny. Tak jak zawsze jest.
Rola główna. Kto dostaje w ogóle rolę główną?
Nie ma tej roli głównej. I wszyscy pracują.
Ale chyba mieliśmy iść do teatru na ten występ.
Ale to nie jest główny.
A, próba A nie. Jeszcze nie ma próby. W chipsach. Pięknie, pięknie, ale musicie mieć jeszcze trochę gracji. I teraz brawo, brawo, brawo. No dobrze, teraz już szykujcie siebie jeszcze plecaki w ogóle.
Pa, pa!